Witam Was serdecznie w drugim odcinku z gry e, Uncharted cztery Kres Złodzieja. Ostatnio e, nasz bohater... E, a już nic. Ale e, ostatnio nasz bohater... E, no... Ogólnie e, teraz jesteśmy w więzieniu. O. Trochę to trudno się wytłumaczyć bo z tego wszystkiego, ale no dobra.
¡Suéltenme! Ej, nie, nie biliśmy się. E? Prawda, mały?
Te voy a matar, gringo come mierda.
Ej, chłopcze, daj znać, jak już przejdziesz mutację.
Te voy a sacar tiras por el culo.
Solitaria! Cállalo!
Te voy a estar esperando aquí, ¿eh?
Abre.
Daj spokój. Jak długo chcecie mnie tu trzymać, co? E? A gdzie toaleta?
Patrzysz na nią. Baw się dobrze.
Na pewno. Gracias.
Wstawaj.
O nie, a miałem taki fajny sen, no. A, ej, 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 wstaję, spokojnie. A. Dobrze już, kalma ty.
<sighs>
Es por tu culpa, pendejo.
Drugi rozdział. Piekło.
E, jest jakaś szansa na prysznic?
Gadzia.
Idziemy właśnie za...
Dzień dobry, panowie.
Y,
A może dobry wieczór. Trudno powiedzieć.
y, to jest chyba strażnik, ale nie wiem.
E, Mondraga. Właź na schody.
Nie, nie powiedzieli mi dosłownie, kim jest.
Viene saliendo un prisionero. Habla la reja.
Ale raczej strażnik, no.
Hej, uszanowanko.
Nie wiem, czy ma jakąś większą klasę.
I wilgotno.
Ha! Witaj w Panamie.
Hey, gringo, di lo que hiciste a Gustavo. Tengo un cuchillo que tiene tu nombre, amigo. Hey, Vargas.
Hmm.
Déjanoslo a nosotros. Nos encargamos de él.
Atrás! Muévense! Quítense, cabrones!
Hey, hey, tranquilízate.
Hmm.
Wygląda na to, że masz wielbicieli.
A, tak, to mój fanklub.
<laughs> O, zaczął szybciej iść.
Abre la reja.
¿A dónde lo llevas?
<laughs> Es una sorpresa.
Diviértete.
Liznąłem trochę hiszpańskiego.
No.
Z, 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 co to znaczy?
Wkrótce się przekonasz.
A ja lubię bardzo język hiszpański.
Te lo advertí, pero no escuchaste. ¿Qué está mirando?
Dobra, zostaw mnie.
Atrás.
Ja, ja tu nie do bicia.
Bien.
No, co ty sobie myślisz? <laughs> O nie. O kurde, no weź to, no przypatrzałem sobie.
Właściwie dokąd mnie prowadzisz?
Zobaczysz.
No otwórz to, co tak stoisz? No. No co ty ro... Aha, to my tutaj idziemy? Zawsze mi się to myli.
Nie, nie. Nie ten.
A, no dobra.
No tu... No, no i oni sobie ze mnie robią normalnie świra.
A nie przodem.
A, to wcale nie jest podejrzane.
Po prostu... Nie mogę.
Ej, to chyba nie jest gabinet naczelnika.
Skręć w lewo.
No.
Robi się.
Za metr skręć w prawo, prawda? Tędy? O, ha, dobrze pamiętałem. Przynajmniej to.
To tutaj.
Mm.
Dobra. Okej, zdejmij mi te obrączki.
Chcę procent.
Procent?
Od tego, co tam znajdziesz. Rozumiesz?
<laughs> Chwila, Vargas. Deal był taki, że tylko nas wprowadzisz.
Tylko? Nadstawiam dla was karku, gringos.
Tak, a Rafe sowicie opłaca twój trud.
Si. Ale to za mało.
Miałeś tego nie otwierać.
Tak, miałem także nie brać łapówek, z nikim tu nie przychodzić i nie bić moich więźniów. Ale co robić?
O, ostrożnie z tym listem, ma trzysta lat.
Byłem członkiem załogi kapitana Avery'ego. Wiesz, kto to jest?
Był piratem.
Nie byle jakim. Zrobił największy napad w dziejach i nie dał się złapać. Sprawdziłem.
Świetnie. Czy możemy...
Ponad czterysta milionów dolarów w złocie i kamieniach. A to wszystko z jednego statku. Gunsway.
Tak. Dobrze, znam tę historię. Możesz do rzeczy?
Aha. Siedzę w najwyższej celi w hiszpańskim więzieniu. O, o, jest. Mam wielką nadzieję, że kiedyś odnajdziesz to piekielne miejsce, weźmiesz mój krzyż i odkryjesz rajskie bogactwa.
Co? Czego chcesz?
Rajskich bogactw!
Boże. To jest przenośnia.
O nie, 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 nie. Nie uwierzę, że jesteście w tym piekielnym miejscu, żeby szukać metafory. Chcę procent.
Dobra, zróbmy tak. Daj mi tam wejść i zbadać cele, a jeżeli jest tam cokolwiek po trzystu latach, dogadasz się z Rafe'em. No dawaj. List. Por favor.
Jak chcesz tam wejść?
Wspinaczka. No, chyba że ty wolisz to zrobić. Chciałeś procent.
Nie połam kulasów.
Taki mam plan. Masz to, o co prosiłem?
Dobra.
Tak.
Tutaj to jest taki... O nie! Chwila, wyjść tutaj jeszcze.
Okej, jeszcze raz.
Chciałem sobie sprawdzić. Aha, to jest po prostu takie fajne. No dobra.
No i już, łatwizna.
Tutaj wchodzimy. O kurde. No, no, no. O, o, o. Zobaczyć, czy... Nie, dobra, to już zebrałem. To znaczy, tu nic nie ma po prostu. No.
Bingo. Wracamy do gry.
To mi się ciągle kojarzy, jakby po prostu ktoś wziął y, ten. Jakby ktoś sobie wziął, y, urwał... Y, a już zapomniałem, jak to się mówi.
O, to i cela.
Ech, nie świeczkę, tylko tego.
Jak się tam dostać?
Mm. O kurde.
No lecimy!
No jak mnie denerwuje, jak czegoś nie pamiętam.
O kurde. Ej, tutaj to się zawsze muszę wystraszyć. To już? Dobra.
A, mógłbym się tam ześlizgnąć, zaczepić o belkę.
Ja się już myślałem, że spadnę.
Niech no sam o tym usłyszy. Aby do przodu.
O, ja cię, myślałem, że to się zapadnie, ale nie. To się nie zapada. Yy, dobra. Wchodzimy. Uff, dobra. Ja cię kręcę. Jak ta gra potrafi stresować.
No, muszę znaleźć najwyższą celę.
Tutaj też zaraz coś się rozpadnie. Yy, tutaj się szło? Nie, tam. Co nie? Nie.
No, Burns przed egzekucją miał przynajmniej ładny widok.
A ja tego nie widziałem, dobra. No i tutaj się coś nam urwie. Kurde, co ty robisz? Jak kiedyś w to grałem, to <laughs> nie, nie, robi, nie byłeś taki dobry w to. Dobra. Aha, tutaj, dobrze, dobrze. Co ty by wyprawiasz? O kurde! <sighs> Nienawidzę tego.
Trudno uwierzyć, że trzymali tu dziesiątki piratów, którzy czekali na stryczek. Okej, którędy teraz? To cud, że ten budynek jeszcze stoi. Hiszpanie potrafili budować więzienia.
Mhm.
Ilu piratów straciło tu życie?
Widzę, widzę. O właśnie.
Uff, a myślałem, że nowoczesne więzienia są złe.
Ten, kto sobie chce przeczytać, to może sobie zapauzować. Albo coś. Ja tego nie czytam, bo w sumie to już czytałem pa, pa, parę razy. Dobra, co tu się robiło? A, dobra. Nie, tak, nie. Co? <laughs> O co tutaj chodziło? Aha, dobra. Piszę, ale po co czytać, co nie? No. No i co ty robisz, no? Skacz tam. No. Nie się wygłupiaj.
Dobra, no nie będę udawał. To niesamowite.
Ja cię... Czemu?
O rany, nie wiesz co tracisz sam.
Czemu ja? Sam to jego brat, jakby ktoś nie wiedział.
No i proszę, cela Burnsa.
Och, moje ulubione.
Cela, raczej apartament.
Dobra, co tu zrobić, żeby coś się stało?
Okej. Gdzie by tu zacząć?
Aha.
Słońce i księżyc. Alchemiczne symbole złota i srebra. Momencik. Widziałem coś takiego w liście. O, to fragment symbolu.
Mhm.
A, mam drugą połowę, a więc... A, to lubię. Okej, mam znaki zodiaku. Strzelec i skorpion.
Mhm. Dobra. Mm. Aha, dobra. Yy, strzelec to jest X.
Te wszystkie gryzmoły muszą coś znaczyć.
Yy, który to był ten strzelec? Taki ten, dobra. I dwa. Dwanaście. Mm. Yy, dwanaście, tak? Tutaj.
Dziesięć i dwa, X i dwie kreski.
Takie proste jest? Nie gadaj.
A to ci dopiero.
Najlepsze jest to, że kiedyś to robiłem kilka minut. Tak się z tym męczyłem.
Digna factis recipimus.
No.
Hm, chyba wszystko. Dobra. Czas już wracać.
Niech ten odcinek trwa dwadzieścia dziewięć minut, niech będzie. Co nie? A jak ktoś się, komuś się nie będzie chciało tego oglądać tak długo, to sobie obejrzy kiedykolwiek, albo,
O, muszę patrzeć pod nogi.
albo w ogóle nie obejrzy.
No to jedziemy.
Mm, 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 mm. Chwila. Da się tu coś zrobić? Aha, tam nic nie ma po prostu.
Ech. Co teraz?
No jak to co? <laughs> Ała. Dobra, muszę chyba trochę wyżej. Nie, dobra, jednak trochę niżej. A, no tak, ja cię kręcę, jak ja nie myślę. Przecież tu są belki na dole. Nie zabij się. O kurde. No i co teraz? Po prostu? Ja cię kręcę. Mm.
Wow! Ha, ha! Niech Rafe spróbuje to powtórzyć. I po obojczyku
No.
jest i Vargas. Chcę procent. Procent. Ja ci dam procent.
Ja cię kręcę. Jak tam po prostu nic nie ma. To jest masakra. Jak oni tutaj ich po prostu trans... Aha, dobra. Jakoś tam się ich transportowało.
O cholera, nie, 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 nie!
Nie, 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 nie.
Wow! No i już. A, to rozumiem.
Dobra. Ah.
Udało się.
Co znalazłeś? Drake. No mów.
Wszystko rozkradli. Jeśli są tu jakieś wskazówki, to żadnej nie znalazłem.
Jesteś pewien? Szukałeś gdzie trzeba?
Może przeoczyłem coś, co było w liście. Może chodzi o inną wieżę, która się zawaliła?
Tak.
Aha.
Są jakieś plany tego miejsca? No wiesz, rozkład.
Eee, możliwe. Jest tu trochę papierów.
Dobra, świetnie. Idź je przejrzeć, spróbuj coś znaleźć. Ja w tym czasie pogadam z samym Averym, okej? Może on się połapie w tym wszystkim.
Dobrze, przejrzę dokumenty. Odwróć się.
No.
No. Jak z nim pogadasz, przyjdź do mnie.
W porządku.
No idź. Gringo! Jeszcze jedna taka bójka! I tydzień karceru!
No, Oscarowy popis, Vargas. Prawie tak dobry jak mój.
¿Eh?
Mierda.
¿Qué puedo decir, eh? Suerte de principiante, ¿verdad, eh?
Hijo de puta.
<clears throat> Lo siento, chicos. Tengo que irme.
Claro, te vas cuando estás ganando.
Para ti. Jezu, ale ci urządzili, żyjesz?
Szkoda gadać. Chodź.
Hej, nie trzymaj mnie w niepewności.
Miałeś rację.
Nie, mieliśmy. Teraz tylko znajdę Rafe'a i...
No nie, tylko nie jego.
Nie, nie zaczynaj, proszę.
Słuchaj, sam mówiłeś, my, tylko my. Ja i ty. Po co ten bogaty goguś na doczepkę?
Ile próbowaliśmy się tu dostać, a? No?
Mieliśmy tropy.
Nie mieliśmy ani jednego. Zrozum to. Bez Rafe'a, bez Vargasa nie byłoby nas tu.
O, a propos Vargasa, mamy problem.
Jaki znowu problem? Wpuścił cię do starego więzienia.
Tak, tak, wpuści.
Hmm?
Po tym, jak przeczytał list.
Hmm. Hmm. To jak dużo wie.
Tyle, że chce procent.
Szlag. Rafe, jak ktoś się o tym dowie.
Dogadam się z Vargasem, bez nerwów. A teraz przejdźmy do ważniejszych spraw.
No, dobra, może pogadamy gdzieś w spokoju.
Jasne.
Dobra, nikogo nie ma.
Okej, więc co mamy?
Ale cacko.
Ej,
Mogę?
tylko ostrożnie, okej?
Hmm. Drewno inkrustowane złotem i srebrem. Staranna robota. <laughs> Wydrążony. Dlaczego któryś z ludzi Avery'ego miałby ukrywać taki tani krucyfiks?
Okay? To nie jest krucyfiks. Żeby go tak można było nazwać, musiałby być na nim Jezus. A to nie jest Jezus.
Fakt, nie ma korony cierniowej, jest przywiązany. Jeśli to nie Jezus, to...
Czytaj inskrypcję.
Eee, digna factis recipimus. Nasze czyny, nasze cz...
Nasze czyny zostaną nagrodzone.
To.
Proszę, proszę.
Plusy dorastania w katolickiej ochronce. To święty Dyzma.
O, skruszony łotr. Co to oznacza?
Panowie, ale ja na przykład nie chodziłem do żadnej szkółki niedzielnej.
<clears throat> Dobra, w czasie ukrzyżowania Jezusa umieszczono pomiędzy dwoma łotrami, tak? Jeden z nich szydził z Jezusa, a drugi, czyli on, był skruszony, czyli przyjął swoją pokutę z godnością.
Ta, i wtedy Jezus zawiódł go do raju.
Skruszony łotr.
A. Co? Rozgryzłeś to?
Jest pewna katedra pod wezwaniem świętego Dyzmy. W Szkocji.
Właśnie tam ostatni raz widziano Avery'ego.
To nie może być przypadek.
Wiecie, miałem co do was wątpliwości, ale... Znajdźmy Vargasa i wynośmy się stąd. <laughs> Niech zgadnę, to właśnie z tym gościem się biłeś.
Um, nie wiedziałem, że ma przyjaciół.
Te dije que no habíamos terminado.
Mira, ya nos ganaste, okej?
Muy tarde para hablar.
A.
¡Aquí no sales!
Ej, wiesz co?
Tú no te metas.
Dobra. No co ty robisz?
Zgłaszałeś się? Nie słyszałem.
No co ty tak źle kopiesz i w ogóle? Taki poziom gry, że... No, ja cię kręcę, jak oni biją teraz na tym poziomie gry. No.
Jak leci, bracisku? Dobrze? Na razie dobrze. Pamiętaj, raz, dwa i cios. Raz, dwa i cios. To jeszcze nie koniec. Załatwmy to, bo chcę już wyjść.
Co oni nas tak przytulają? Co oni są?
Hora de irse, gringo.
No. Łoż kurde.
O kurde! Panie! O, ach.
Ya basta de hablar.
Ała.
Alguien más necesita que le recuerde las reglas. Alíñense.
¿Qué es esto? ¿Eh?
Dame. Szmuglujesz kontrabandę?
Vargas.
Cállate! Myślisz, że kim tu jesteś? Llévalo su celda. Tra los gringos en mi oficina. No już. Déjanos. Déjenos.
Dlaczego tak długo? Prawie nas tam zabili.
I wciąż mogą.
Vargas, proszę cię.
No, niczego nie znalazłem. Pewnie jest w innej wieży. No i?
Jakby to powiedzieć, jestem katolikiem. Zawsze go mam.
Nie chrzań.
Ej, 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 chwila. To jest bubel, rozumiesz?
Łżesz jak pies.
Dobra, jak chcesz zmienić warunki, to przestań udawać jakiegoś gangstera. I weź to schowaj. Jak miło. Możemy ci odstąpić dziesięć procent.
Połowę.
Odwalamy całą robotę. dwadzieścia. Bez nas niczego nie zdziałasz.
Dwadzieścia pięć. Równo.
dwadzieścia pięć. Co wy na to, panowie?
No co zrobisz?
Tak, jasne. czterysta milionów równo na czterech.
Umowa stoi.
Ta, powiedzmy, że stoi. A jeśli jeszcze kiedyś mnie okłamiesz...
Jezu.
I po bólu. Czy ty, człowieku, kompletnie oszalałeś?
Chciałbyś się przekonać? Dobra, co robimy? Trzymamy się planu.
To też było częścią planu?
Chodźcie ze mną. Chodź! No chodź!
Cóż za brutalna scena. Yy, kończy nam się czas. W zasadzie to już nie mamy czasu. Gacie. Dlatego...
Tamto okno.
Dla, yy, dlatego... Yy, trzymajcie się, yy, no i cześć.